Tylko od września strażacy mają ponad trzysta zgłoszeń związanych z zatruciem tlenkiem węgla. Dwie osoby straciły życie. W Poznaniu kominiarze mają problem z przeglądem przewodów wentylacyjnych, bo starsi ludzie boją się ich wpuszczać. Boją się, że to grasujące oszuści. Poznańscy radni proszą, żeby zaufali, tym bardziej, że o przeglądach wiadomo od dawna, bo są wywieszone ogłoszenia na klatkach schodowych. Otwórzcie drzwi kominiarzom, apeluje radny z poznańskiego Starego Miasta Jan Zujewicz.
Tylko oni mogą zobaczyć, sprawdzić, czy rzeczywiście ta instalacja jest drożna. Jeśli jest ta instalacja nieudrożniona, no to może nam grozić zaczadzenie, które jest groźne dla naszego zdrowia, a nawet życia.
Czad jest gazem silnie trującym, bezbarwnym i bezwonnym. Blisko dwadzieścia pięć procent Polaków jest zagrożonych biedą, wynika z danych Eurostatu. To znaczy, że blisko co czwarty Polak nie jest w stanie pokryć niespodziewanego wydatku. Nie może pozwolić sobie na tydzień wakacji, utrzymanie samochodu, ogrzanie mieszkania czy opłacenia wszystkich rachunków. Jak mówi główny ekonomista bankier kropka p l Łukasz Piechowiak, sytuacja w Polsce co prawda się poprawia, ale nieustannie brakuje nam edukacji ekonomicznej, a z drugiej strony silniejszego stymulowania gospodarki.
Dlaczego ludzie nie oszczędzają? No, jeżeli spojrzymy na relację wynagrodzeń w Polsce do P K B, no to widzimy, że ona jest naprawdę jedna z najniższych w Unii Europejskiej. To jest poniżej pięćdziesiąt procent, gdzie średnia wynosi sześćdziesiąt procent. Co gorzej, N B P wskazuje, że ta relacja ciągle się zmniejsza.
W Polsce za biednego uznaje się człowieka, który musi przeżyć za około tysiąc dwieście złotych miesięcznie. W tej kwocie musimy opłacić mieszkanie, rachunki, pokryć wydatki na żywność, odzież i lekarstwa. Opera w Sydney, piramidy w Gizie czy Pałac Kultury i Nauki w Warszawie wieczorem rozbłysną błękitnym światłem. To z okazji siedemdziesiątych urodzin Organizacji Narodów Zjednoczonych.
Według badań osiemdziesiąt sześć procent Polaków wie, jak wygląda flaga O N Z i uważa, że O N Z to dobra organizacja, co nas cieszy. Ta symbolika jest bardzo wielowymiarowa. Na fladze jest piękny błękit, no i kula ziemska, która symbolizuje wszystkie kontynenty. Symbolizuje, że jesteśmy jedną planetą i o tą planetę trzeba dbać.
Opowiadał dyrektor inicjatywy O N Z w Polsce Kamil Wyszkowski. O N Z powstała z myślą o odbudowaniu świata z ruin drugiej wojny światowej. Działa w stu dziewięćdziesięciu trzech państwach na całym świecie. Stoi na straży pokoju i praw człowieka.
Muzyczne Radio. Tylko pewne informacje. Reklama. Lubisz igrać z losem? To włącz się do gry. Do zdobycia bony na zakupy i najnowsze konsole PlayStation cztery. Galeria Sudecka. Kupujesz, rejestrujesz i grasz o najwyższą stawkę. Łączna pula nagród to sześćdziesiąt trzy tysiące złotych. Graj do dwudziestego piątego października. Galeria Sudecka. Zawsze górą.
Jeszcze niedawno unikałam spotkań towarzyskich i nie miałam powodów do radości. Przez problem z utrzymaniem moczu bałam się spontanicznie śmiać, bo wiedziałam, że może dojść do krępującej sytuacji. Na szczęście mam to już za sobą. Feminost pomógł mi pozbyć się kłopotu.
Suplement diety Feminost to unikalna kompozycja składników aktywnych, które utrzymują prawidłowe napięcie mięśni mających wpływ na trzymanie moczu.
I have a blue house with a blue window. Blue is the color of all that I wear. Blue are the streets and all the trees are too. I have a girlfriend and she is so blue. Blue are the people here that walk around. Blue like my Corvette, it's in and outside. Blue are the words I say and what I think. Blue are the feelings that live inside me. I'm blue, da ba dee da ba die, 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 da ba dee da ba die. I'm blue, da ba dee da ba die, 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 da ba dee da ba die.
Radio Złote Przeboje sto sześć i dwa F M.